Podjechałem sobie na tą drugą stronę, ale widzę, że tutaj spokojnie można jechać na tą drugą stronę. O, widzicie? Tam jest to miejsce, co sobie zawsze siedziałem, albo tam, już teraz nie kojarzę, tam. Wszystko wolne. Myślałem, że to będzie jakaś presja, a tamta strona odkryta. Jak na złość, jak przyjechałem na tą stronę, to mam wędkarzy. Więc co, nie ma co marudzić. Jedziemy na drugą stronę. Niestety tam trzeba będzie się z klamotami przebarować. Chciałem po tej stronie, bo nie ma targania klamotów, o auto tu, trochę ognisko. Ale niestety, skoro tam są miejscówki dostępne, to grzeję na tamtą stronę. Nieźle zalało. Mam nadzieję, że przejadę tu. O, niezła kałuża.
Witam Was, moi drodzy, na kanale Darek Łowi z Katarzyną. Przed chwilą byłem na tamtej stronie. Myślałem, że może tam sobie usiądę tam dalej, na wprost moich miejscówek, bo tutaj jestem na parkingu. Z drugiej strony. Byłem obejrzeć tamtą stronę. Nie ma tam jakiejś wielkiej presji, ale akurat na wprost tych miejscówek, gdzie zawsze siedziałem sobie tu po tej stronie, mam wędkarzy, a ta strona jest cała dostępna, więc stwierdziłem, że pomimo tego, że trzeba jechać z gratami, to widzicie, jest taki mostek, przez który się trzeba przeprawić z klamotami i tam dalej sobie iść. To przyjadę sobie tu, skoro tu jest cisza, spokój, nie ma wędkarza, ja to uwielbiam. To, moi drodzy, przyjechałem sobie tutaj. Także tak, jak widzicie, rozpakowywuję za chwilę klamoty i grzeję tamtą stronę na swoją starą miejscówkę, która tak naprawdę bardzo często jest oblegana, a tutaj aż jestem zdziwiony, bo, moi drodzy, parking tutaj puściutki, tam chyba tylko jakieś dwa auta były. Także dobra, nie przynudzam, pakuję klamoty. No a dzisiaj coś innego, bo mamy godzinę 14:21, więc myślę, jak dojadę, zanim się rozłożę, zanim zrobię jakieś kule zanętowe, to będzie 15 albo po 15. Mam zamiar posiedzieć tutaj sobie do wieczorka, nie wiem, 18, 19, 20. Nie, co ja gadam, 20. 18 to 3 godziny by było. Gdzieś do 20. Tak, żeby jeszcze, jak będzie widno, żeby się zwinąć i na spokojnie tutaj na parking przeczłapać i zapakować, nie? Także nie przynudzam, widzimy się za chwilę już na miejscówce. Moi drodzy, dotarłem do miejscówy. Znane wam miejsce. Kto ogląda moje filmy, to wie. Tylko że często bardzo oblegane jest tutaj. No dzisiaj udało się wbić, no fakt, że mamy godziny popołudniowe. Tutaj już umieszane mamy. To będą na kulę. Dałem żywą pinkę, żeby mi to jak najszybciej rozwaliło tam na dnie. Tu jakiegoś wielkiego uciągu nie ma, na 50 ciągnie. Tu mam resztkę już z mniejszą ilością gliny. Oczywiście glina z Match Pro dodana i glina od naszego kolegi Górka. Na Wonder Black nie patrzcie, bo Wonder Black mi gdzieś został z tej zanęty, którą tutaj mam we wiaderkach. Bo oczywiście odmroziłem, dodałem troszkę jeszcze rzecznej Bogusia Brudy.
No i tam jeszcze coś było, mówię. Wonder Black z poprzedniej zasiadki, też z Bogusiem domieszana, jasna. Także wszystko przyciemniłem tamtą gliną, bo ona była bardzo ciemna. Fajna, muszę sobie kupić. No i tyle, to sobie dochodzi. Ja w międzyczasie rozwijam sprzęt, moi drodzy. I let's go. Mamy po drugiej stronie jednego wędkarza, drugi tam się właśnie rozkłada. Właśnie to są te miejscówki, na których chciałem usiąść, ale niestety były zajęte. Bo tam jest ten komfort, że można sobie autem podjechać, tak jak widać. A tutaj niestety trzeba dymać to ładny kawałek, nie? Ale wózek u góry daje radę, także zapakowałem, przytargałem jeszcze sapę, bo tu jednak kawałek drogi jest. A tu wejście, tak jak widzicie, nie jest ciekawe. Także sprzątam tą miejscówkę, bo tu mały syfek po kimś został, plus swoje klamoty do worka, żeby mi się nikt nie przyczepił. Wypełniam rejestr, rozwijam kije i let's go. Dobra, moi drodzy, lecimy z kulami. Takie kuleczki spłaszczone. Rzucę sobie 5 takich klusek. Jest tyle komfort, że można sobie spokojnie rzucić z ręki. Troszkę dalej. O, coś takiego. Coś takiego. I jeszcze jedna. O, ta się trochę rozpadła, ale trudno. No dobra, teraz rozwijamy wędy. Witajcie, moi drodzy. Teraz już oficjalnie na kanale Darek Łowi z Katarzyną. Słuchajcie, rzeka Warta. Drugi raz w tym sezonie. Pierwszy filmik możecie sobie obejrzeć, on jest z maja. Ładnie połowione. No, plan był dzisiaj taki generalnie, moi drodzy, żeby jechać na drugą stronę. I de facto tak zrobiłem, nie? Z tym, że dojazd na tamtą stronę po wczorajszych ulewach, bo tu były, no to już przeszła nawałnica totalna. Dziury, bruzdy, kałuże takie przez jedną, widzieliście zresztą. No to był dramat, aż bałem się przejechać. Już miałem taki plan, żeby wyjść i na boso przejść przez tą kałużę, sprawdzić, jak jest głęboko, no ale jakoś dałem radę, przejechałem. No i co, podjechałem sobie na tamtą stronę przez te dziury i wertepy. Okazało się, że na wprost mnie, teraz gdzie tutaj siedzę, oczywiście są wędkarze, nie? Zobaczcie sobie. Tam. Zresztą widzieliście. Tam sobie siedzi ekipa. No ja tam się właśnie chciałem wbić, tam też byłem, nie? No ale moi drodzy, Będąc już tam, zobaczyłem, że wszystkie miejscówki po tej stronie są wolne. Więc niewiele myśląc, zawróciłem i przyjechałem tutaj. Bo tutaj generalnie było puściutko, tak? O godzinie tam 14 było pusto. Tu minus jest taki, że no tutaj trzeba spory kawałek przejść. No ale nieważne. Przyszedłem, rozwinąłem. <clears throat> Parasolem się tu zakryłem, bo słońce jednak trochę daje. No i co? Drugi rzut wykonany, bo pierwszy trochę nie tak mi wyszedł. 5 kulek poleciało, tak jak widzieliście. No i czekam, zobaczymy. Generalnie plan jest siedzenia do 7, 8. Więc zobaczymy, czy coś padnie, czy nie. No godzina, o takiej godzinie jeszcze tutaj na rzece nie byłem. Więc pytanie jest, czy coś w tych godzinach, tudzież wieczornych skubnie, czy jakieś leszcze będą brały. Także na chwilę obecną tyle. Siedzę i mam nadzieję, że widzimy się przy pierwszej rybie. Trzymajcie kciuki. Powiem Wam, moi drodzy, że lipa jest na razie. Na długich przyponach metrowych nawet brania. Skróciłem się na takie 30-centymetrowe. Miałem jedno szarpnięcie na razie. I cisza. Tam widzę, że po drugiej stronie na kukurydzę gość łowi, nawet nęci kukurydzą, więc założyłem dwie kukurydze. Już się zaczyna kombinowanie. No bo siedzę już 17:20 i bez brania. Kompletnie bez brania. Na długich przyponach nic, na czerwonego nic, na pineczki nic, na białego nic. Teraz przeszedłem na kukurydzę. Po drugiej stronie tam trzech siatki ma. Ten gość naprzeciwko mnie, przy mnie dwa leszcze wyjął. Jeden mu się spiął.
I powiem wam szczerze, że ten brzeg, łowię ze środka rzeki, tak jak zawsze. Widać te godziny popołudniowe niekoniecznie tu dają rybę, bo tu też jakiś wędkarz zaczepił mnie, to mówi, że właśnie tu najlepiej ryba bierze na wiosnę, wczesną wiosnę, plus we wrześniu się zaczyna znowuż tutaj łowienie. Także może i coś w tym jest. No w lipcu tutaj to jeszcze nie byłem, szczerze powiedziawszy. No więc nie wiem. No nic, jest 17. Zobaczymy, co się będzie działo w późniejszych godzinach. Jak się troszeczkę przechłodzi, to słońce spadnie niżej. Może ten wiatr też trochę osłabnie, bo ten wiatr to tak kręci raz mocniej, raz słabiej. Walczymy dalej, moi drodzy. Moi drodzy, wpadł pierwszy leszczyk. Już wam go pokazuję, bo mi to zeskoczył z maty. Taka bestyjka. Już go mierzymy. O, 40. Ile ty masz, kolego? Nie rzucaj się. Ale silny. 47, 48 można powiedzieć. Patrzcie. Taka bestia. No ładny. Warciański. Patrz. Chodź tu. Siłaczu. Chodź tu, siłaczu. Płyń, siłaczu. Płyną. Mamy rybę. Już ciekaw jestem, co to jest. Druga dzisiejszego dnia. Tak zatarmosiło. Nieźle chodź. Poszedł mi do brzegu, ciężko mi go będzie tu teraz. Wychodź, wychodź, wychodź. Kawał rybska, moi drodzy.
Kawał leszcza. Siedzi. Może się te ryby obudzą teraz pod wieczór. O, ładny, ładny, ładny. Ładna ryba. Piękna. Dobra, bierzemy go na matę. Bierzemy go, moi drodzy, na matę. Zaraz zobaczymy, ile ma. Ta 50 to widzę, że jest lekko. Nie było oszustwa. Proszę bardzo. 50, prawie 4. No, 54. 54, taka łopata. Moi drodzy, weźmiemy go sobie jeszcze. Z ciekawości zważymy. Mam nadzieję, że będzie tam grzeczny. Już go sobie zważymy. Z ciekawości. Kilo 90. Kilo 90. Ładna łopatka. Ładny. Piękny. Ten jest mało agresywny. No, 54. Piękna ryba. Dobra, wypuszczamy bestię. Taki rybol. Moi drodzy, piękna sprawa. Wypuszczamy. O, o nie, tu do mnie. Tam masz sobie płynąć. O, szedł. Pięknie.
Otóż, moi drodzy, padł drugi leszczyk. Generalnie są dwa. 47 i ten drugi 54. Także o kiju nie zejdę. Tam jakieś rybki na drugiej stronie też powychodziły. Pojedyncze sztuki, także jakiegoś większego szaleństwa to tutaj nie ma dzisiaj. Mamy godzinę za 7, siódma.
Max do 20 chyba posiedzę, żeby jeszcze zdążyć się zwinąć, zanim się ciemno zrobi. No i generalnie to kombinacja, powiem wam tak. Tam gościu widziałem po drugiej stronie taki przypon dosłownie. Chciało mi się wierzyć. Ja się wykróciłem na taki gdzieś ze 30, może troszkę więcej. Na tym krótkim wpadł mi ten leszcz 47 cm. Potem cisza. Czerwony, pinka, biały, kukurydza naprzemiennie. Oba leszcze na pineczkę. 4-5 pineczek kolorowych. Zmieniłem na krótkie przypony na obu wędkach. Mówię, na tego jednego złapałem na krótkim przyponie. Potem cisza, długo, długo nic. Wydłużyłem się teraz do jakichś 80. Teraz łowię cały czas na tych 80 już długość. No to na tą 80 wpadł mi ten leszcz 54. Mam teraz założone <clears throat> na obu kijach przypony takie po 80 cm. No i tak naprawdę już nic nie będę więcej zmieniał, bo tu już nie ma co. Kombinowałem z długością, dłuższe, krótsze. Na początku metrówki, czy tam ciutkę więcej jak metrówki, takie dłuższe. Nie próbowałem na przypony dłuższe, 1,20 m, 1,30 m. Na takie nie próbowałem. Także jeszcze tego nie eksperymentowałem. Natomiast wszystko poniżej, to mówię, metrówka 80 i takie 30 z haczykiem. I generalnie nie dawało to jakichś większych efektów. Jakoś ta ryba, nie wiem, po południu albo mniej żeruje. Teraz to już mamy wieczór. Albo nie wiem. No i też chęchy płyną tą wodą. Zobaczcie. Często, gęsto zaczepia się takie coś o żyłkę i od razu ściąga trzeba. Nawet jak po rzucie, zresztą teraz widać nawet jak płyną takie włosy. O, teraz tam gościu wyciąga po drugiej stronie. Finalnie ma chyba 3 te leszcze. Jeden mu się spiął. Z tego co widziałem. Moje poszły do wody oczywiście. No a tam zgodnie z regulaminem będzie dzisiaj pewnie smażone. Bo tu jest do 5 sztuk albo do 5 kilo. Więc limitu nie przekroczył. Wszystko zgodnie. Ma ochotę, niech sobie zje smacznego. Moje poszły do wody.
Generalnie można by było podsumować tak ten wypad, no bo co, no, o kiju nie zszedłem, tak jak mówię. Jeszcze siedzę maksymalnie z godzinę czasu. Jak się nic nie zadzieje, to będę kończył to wędkowanie. Zobaczymy, może jutro też się przejedziemy. W planach jest Rogów, ale nie wiem, czy pojadę na Rogów, bo na Rogowie jutro są zawody, druga tura, zawody spławikowe, więc te zawody będą gdzieś do 14. Obstawione będą dwa brzegi. Musiałbym się tam wbijać po 14. Także nie wiem, albo Rogów, albo Józefin, albo Ossowice. Tylko że na Józefinie to jeszcze można się schować gdzieś przed słońcem, jakby jutro piekło. Na Ossowicach niestety się nie schowam, bo no tam nie ma drzew. Ale to już zobaczymy. No i może wyciągnę Katarzynę, bo jutro ma wolne. Jak jej się oczywiście będzie chciało. Lepiej, żeby jej się chciało, bo może mi się wtedy nie chcieć. Ale pogoda ma być, więc nie ma sensu siedzieć w domu. Nie będziemy się zrywać oczywiście z samego rana, bo ona dzisiaj pracuje na drugiej zmianie. Więc wyśpimy się to. Wstaniemy, ogarniemy i pewnie pojedziemy. A gdzie? No to już po drodze się wymyśli. A za tydzień, moi drodzy, jedziemy na noc. Pierwsza nocka w tym sezonie. Generalnie nie lubię jeździć na noc. Jakoś mi się odwidziało. Ale no planujemy Sulejów. Już Wam zdradzę. Planujemy Sulejów. Ale to jeszcze zobaczymy, jak to się potoczy. Bo jeszcze gdzieś mi po głowie chodzi Wisełka. Także zobaczymy. Są te dwie opcje. Albo Sulejów, albo Wisła. No i w zasadzie to tyle, moi drodzy. O, to już mi się zaczepiło zielsko, muszę zaraz przerzucić. W zasadzie to tyle, moi drodzy. Standardowo, jak się Wam podobało, łapa w górę. Osoby nowe, możecie sobie przycisk subskrybuj wcisnąć, będą Wam się pojawiały nowe filmy. I do zobaczyska, moi drodzy, na kolejnej wyprawie. Trzymajcie się.